Wydarzenia, o których Felicja Konarska, autorka książki Liście na wietrze, opowiadała podczas wieczoru autorskiego w dworku w Krzycku Wielkim, rozgrywały się 80 lat temu. Wciąż jednak wzruszają i pozwalają poznawać nowym pokoleniom dramatyczne dzieje historii Polski. Masowa wywózka Polaków w głąb Rosji w 1940 roku pochłonęła setki tysięcy ofiar. Losy rodziny Felicji Konarskiej z domu Tajs wpisały się w wielką politykę Stalina, który zaplanował i przy pomocy machiny totalitarnego państwa zorganizował masową eksterminację narodu polskiego zamieszkałego na Kresach Wschodnich. Wywozy polskich patriotów, inteligencji, rodzin wojskowych, urzędników rozpoczęły się w lutym 1940 roku. Nie oszczędzano nikogo, nawet kobiet i dzieci, bo stanowiły zagrożenie dla stalinowskiego reżimu. Rodzina Felicji Konarskiej z domu Tajs pochodziła z Wołynia. Ojciec Walenty walczył w legionach Józefa Piłsudskiego, brał udział w wojnie polsko-bolszewickiej. Za zasługi dla Polski został odznaczony Krzyżem Walecznych, otrzymał też ziemię w osadzie ostrowskiej. Właśnie tam na świat przyszła Felicja, była jednym z pięciorga dzieci urodzonych ze związku Walentego Tajsa ze Stefanią z Zawadzkich. Podczas wieczoru autorskiego w Krzycku autorce towarzyszył syn, profesor Wawrzyniec Konarski, politolog, rektor Akademii Finansów i Biznesu Vistula.
Książka się nazywa Liście na wietrze, została właściwie kompletnie wyprzedana, nie ma jej już nigdzie. Jest bardzo wiele sygnałów od czytelników, żeby ją ponownie wydać. No i autorka, która jest żywym świadkiem historii. Mama się urodziła na Wołyniu, ale w czasie wojny przymusowo przebywała w północnej Rosji z całą rodziną. No, skąd oczywiście rodzina wróciła bardzo mocno okaleczona. Mój dziadek tam zmarł. I mama te wszystkie swoje bardzo dramatyczne koleje losu i swojej rodziny opisała w Liściach na wietrze, jeszcze trzech innych książkach, które były wydane. Jedna z nich też dzisiaj będzie jeszcze taką kanwą do tego, żeby do niej nawiązać. Ale to spotkanie jest kolejnym spotkaniem z autorką, z Felicją Konarską, która będzie mówić nie tylko o tej książce pierwszej i jej kolejnym wydaniu, tylko właśnie o całej swojej twórczości.
W Liściach na wietrze Felicja Konarska opisała swoje szczęśliwe dzieciństwo na Wołyniu w kwitnącym gospodarstwie, w patriotycznej rodzinie wychowującej dzieci w kulcie dla marszałka Piłsudskiego. Wspominała ojca, który przyczynił się do rozwoju osady, z jego inicjatywy powstały szkoła i mleczarnia.
To są historie prawdziwe. Książka napisana właściwie powtórnie, ale bardzo dawno, bo kiedy zgłaszałam się do wydawców, to dużo mi osób mówiło, że oklepany temat, nie ma co tam mówić. Nieprawda, nie był oklepany. No, później pokazały się cudowne recenzje, bardzo dobre. Pani dziennikarka amerykańska z Przeglądu Polskiego, Gross-Grodzińska, napisała pięknie. Pan Siemaszko z Londynu też. Pan Giedroyć Napisał do mnie prywatny list też, chwaląc książkę.
Piękne i szczęśliwe dzieciństwo zostało przerwane, kiedy w lutym 1940 roku rodzina otrzymała rozkaz opuszczenia swojego domu, do którego już nigdy nie miała wrócić. Felicja miała wówczas 6 lat i podzieliła los tysięcy Polaków prześladowanych na nieludzkiej ziemi ze względu na swoje pochodzenie przez Stalina. Choroby, śmierć najbliższych, bieda, głód były udziałem dziewczynki, jej rodziców i rodzeństwa.
To jest przykry bardzo temat, ciężki, smutny. No, ale już się do niego przyzwyczaiłam. Książka wydana będzie po raz czwarty. Mam nadzieję, że dotrze do wielu miejscowości w Polsce. Zobaczymy. Opinie miałam bardzo dobre. No, była czytana też w radiu przez panią Teresę Lipowską, w Trójce radio. No i bardzo, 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 że tak powiem, dużo miałam spotkań miłych, serdecznych i nawet jeden plagiat się pojawił, który opisałam w kolejnej książce Wołyń, moja tęsknota i inne miniaturki. Pan, który no prawie że słowo w słowo, tylko tam, gdzie ja opisywałam ojca, tato mówiłam, to on pisał mama.
Wieczór z autorką Liści na wietrze uświetnił recital operowy. Wystąpili Dominika Zamara, sopran, której przy fortepianie akompaniował Stanisław Deja. Występ dedykowany był Felicji Konarskiej.